Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj znowu nagrywamy Lumber Tycoona. Nagrywamy, bo jest ze mną X-typowy Seb X.
Yy, dzień dobry.
Tak, trochę się na mojej działce zmieniło, już zbliża się Halloween. I właśnie ten, yy, ustroiłem sobie działkę. A jak wiadomo, w Halloween w Lumber Tycoonie spookwoody będą się respić jeszcze częściej.
Zobacz.
Więc w Halloween trzeba nagrać odcinek z poszukiwania spookwoodów. Dobra, ee, a chwila, jeszcze e, pokażę takiego fajnego glitcha tutaj. Z deską surfingową można sobie surfować po niebie. Chwila, o właśnie, no coś takiego.
Halloween, Halloween raczej nagramy to
Więc jakby ktoś chciał, to od razu na start odcinka takiego glitcha fajnego pokazałem.
tak, ale nie chodzi
I jedziemy do Jędrika.
tak, ale nie chodzi o to o glicowanie, tylko o szukanie Spookuda, a w Halloween prawdopodobnie nagramy e, dwa odcinki, to jak już wiecie i spodziewacie się tego, będzie to z Lumber Tycoon dwa. W Halloween respi się najwięcej Spookwoodów, więc
Prawdopodobnie dwa odcinki, bo ja jeszcze nie wiem.
no i mamy jeszcze plan nagrać taką gierkę.
No, a gdzie masz działkę?
Ja?
No.
No domyśl się. Domyśl się.
Tutaj. O, to nieźle ustrojona działka.
A to jest a to jest moje, <laughs> moje te, moje skromne progi.
To, to nieźle ustrojona jest ta działka.
Dzień dobry.
Ej, nie no, ale dynia spoko.
No tutaj małe, mam małe te, małe halloweenowe zakupy były tutaj. O, te rzeczy to z dwa osiemnastego i no i nowa dynia.
No. To dawaj, wsiadaj do mnie, Jędriku, i szukamy spookwoodów.
Po, po, pokaż widzom nowe dynie i nowe lampki, jak wyglądają. Tutaj właśnie mam na tym.
E, lampki już moi widzowie widzieli u mnie na działce, tak wyglądają niezapalone, a tak wygląda ta nowa dynia. Według mnie ta nowa dynia jest brzydka. Nawet się nie świeci, ma taką teksturę nijaką i... Znaczy tekstura jeszcze jest ok, ale kolor taki.
Ale
Chociaż jeszcze dałoby się ten, dałoby się jeszcze ten kolor zaakceptować, gdyby ona się jakoś świeciła.
nie jest naj...
O. E, zblacklistowałeś mnie.
A, sorry, pomyliłam.
Dałoby się zaakceptować ten kolor, gdyby ta dynia się jakoś świeciła w środku. Tak jak właśnie dwa, z dwa tysiące osiemnastego, czyli ta czerwona, i z dwa tysiące siedemnastego, czyli taka zielona.
Gdzie jesteś?
Znaczy nie wiem, czy wtedy była zielona, ja do ciebie jadę.
Gdzie jest? Okej.
Dobra. Może nam się poszczęści w dzisiejszym odcinku.
Okay. Zobaczymy, jak to będzie.
Akurat robi się dzień.
To jest ta tutaj twoja działka?
Mhm.
O, ale masz tych lampek dużo.
Wiem. Stać mnie.
E, wiesz co, spo, spo e, na chwilę będę musiał się rozłączyć, ale zaraz wrócę.
Aha, okej.
Cześć.
Dobrze, więc na razie się Jędrek rozłączył. A my szukamy spook wooda. Dobra. Yy, sprawdźmy jeszcze, czy jest na tamtych klifach. Jeszcze może sobie na końcu pojedziemy do zimowego biomu. O. Nie spodziewałem się, że tak szybko.
No.
Dobra. Tam z tego co widzę to nic nie ma. O, tutaj drzewko wyrasta.
Bardzo ładne. Przyroda, zainteresujmy się tym.
Tak. A teraz, a teraz zniszczę je czarną magią mojego samochodu.
No, to jest drzewko. Nie, nie, nie! Nie niszcz przyrody!
Mm.
To jest drzewko marzeń. To jest drzewko marzeń, patrz jak ładnie rośnie. Nie dasz rady, bo, bo ja... O nie!
No, czarna magia. Zadziałała.
Bo chyba cię do blacklisty dam jak czarna magia. <laughs> Kupiłem sobie w ogóle nową przerabiarkę za dwadzieścia dwa tysiące.
W ogóle to nie wiem czemu te, w ogóle to nie wiem czemu te drzewa znikają, jak się na nie najedzie samochodem.
Nowe osiągnięcie. Też nie wiem, no bo, no bo może światła gasną.
Może. Ale można na przykład sobie na tych drzewkach stać i rosnąć razem z nimi.
No to, to teraz wyprawka do wulkanu.
Tak. Zapomniałem wam jeszcze pokazać jednej fajnej rzeczy na mojej działce, ale to zrobimy później. Najpierw jedziemy do wulkanu.
Nike.
Mhm.
Mm.
Dobra. Jesteśmy na wulkanie, teraz tylko poczekać, aż ta czerwona mgła zniknie, bo ona przeszkadza.
Mhm. No właśnie, SpoPr ma na swojej działce drabiny i można wspinać się i szukać spook woodów. Może zastosujemy tego?
Tak, właśnie to chciałem wam pokazać. Jeszcze sobie później do tej drabiny tam pojedziemy, ale na razie spróbujemy się dostać na bagna. Jakby samochód się wywrócił, to oczywiście Jędrek uratuje odcinek i go naprawi.
Pożyjemy, zobaczymy.
E, tak.
Tak jak zawsze.
Jak nagrywałeś sam odcinek z Lumber Tycoon,
Tak, o. O, e, akurat masz robotę. No, dawaj, dasz radę.
dam radę?
Oto jak X typowy Seb obraca samochód i, i siebie też obraca. W ogóle ten kamień tutaj da się zepchnąć samochodem. Trochę długo to trwa, ale się da.
A, mo- a da się może zepchnąć? O, czekaj, wejdę może, pod, wszedłem pod samochód.
O, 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 jest! Dobrze.
Patrz, patrz, dałem radę.
No, widzę. E, dobra, łapka w górę za to musi być.
Wszedłem, wszedłem pod,
A teraz jedziemy na bagna.
wszedłem pod... Ej, ale w ogóle w tym samym miejscu znowu się wywaliliśmy.
Tak, o!
O, i znowu, i znowu w tym...
O, no o nie, najgorzej.
O, patrz, pomogłem. Patrz, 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 jak idealnie.
Widzę, ale zobacz gdzie.
No tak, ale widzisz, już drugi raz uratowałem odcinek.
Dobra, no to jedziemy na działkę moją. Pokażę wam tą drabinę.
To trzeci raz.
No, nie wierzę.
O, znowu muszę. Tak uratowałem.
O! Ja nie wiem, jak ty to robisz, ale jesteś w tym mistrzem. Zostań zawodowym obracaczem samochodów. Zbijesz na tym fortunę.
O. Dobra, no to, no to już na pewno musicie zostawić trzy łapki w górę.
Tak. Będziesz milionerem. Dobra, zobaczycie, jak ta drabina działa fajnie. Można sobie wejść i widać wszystko. Prawie. A tutaj drzewko rośnie obok mojej działki.
To jest chyba idealny czas, żeby zrobić...
O, tu jest kawałek z, y, tu jest kawałek spook wooda z dwa tysiące osiemnastego roku. To jest z pnia.
No, naprawdę masz ładną działkę, zdziwiłeś mnie, więc chyba dobry moment na zrobienie miniaturki, albo i na tej drabinie.
Może zrobimy na drabinie miniaturkę.
No może nie, bo to będzie słabo wyglądać, ale zobaczymy.
No dobra. Jak znajdziemy spook wooda, to jedynie spook wooda damy na miniaturkę.
O, może ja znajdę teraz kurde, mam takie szczęście do wszystkiego.
No.
Szczęście w nieszczęściu czasami. <laughs>
No, tutaj sobie można wejść na tą platformę i sobie wypatrywać spook woodów. Na prawie całej mapie.
A ty znowu jesteś goły, nie masz koszulki.
No. Tak, mam nadzieję, że mi nie zdejmą filmu albo kanału.
O.
Ładnie sobie, ładnie tutaj widać te wszystkie wzgórza.
Tutaj bagna.
Mam nadzieję, że widzowie wiedzą, gdzie się...
Troszkę widać też safari. To jest safari? Tak, to jest safari. No i widać tam jeszcze te klify. No i tutaj klify wszędzie.
No, w ogóle zauważyłem takie coś, że nie wiem, chyba po prostu wchodzicie na te odcinki, dajecie łapki w górę i wychodzicie, bo jak widzę, nikt z was nie pisze w komentarzach, jaki tryb możemy nagrać i po prostu nagrywamy ciągle Lumber Tycoona. I ciekawe, czy w ogóle widzowie wiedzą,
No. Albo po prostu, albo po prostu inni też nie wiedzą, jaki tryb możemy nagrać.
albo po prostu nie oglądają, a my tylko nagrywamy dla siebie smutek. Ale też pytanie do widzów, jeżeli to oglądacie w tym momencie, to czy wiecie, gdzie się kupuje halloweenowe rzeczy? Bo jak nie wiecie, to zawsze możemy was tam zaprowadzić.
Tutaj można kupić i tutaj. No.
No, pokazałeś, nie wiem, myszką czy coś?
No, kursorem pokazałem.
Ta, tam jak wiecie, jest ten most, to trzeba wydać sto dolków.
Tak.
No i tam jest takie, to, tam jest takie rondo i można kupować tam rzeczy.
Dokładnie tam.
Dynie, a dynie kupuje się w takim e, sklepie drewnianym, w takim sklepiku i takie rzeczy.
Tak, jeszcze jest tam taki Bob's Shack. Dobra, no to idziemy na działkę.
No, no bo jak widać nie ma spook wooda. No to papa, trzymamy.
Tak. I czy to się nagrywa jedenaście minut znowu? Chwila. I dziesięć.
Eee, dziesięć.
No. No to prawie jedenaście.
Zaczęli, zaczęliśmy punktualnie o czternastej trzydzieści, a jest czternasta czterdzieści, więc
Mhm. Tak.
to chodź, może gdzieś zrobimy tutaj miniaturkę na tle tych twoich... O, może tutaj, na tle dyń, chodź.
Chwila, w ogóle... O, okej. Okay. Jest ok.
Chodź na tle dyń, tutaj.
Dobra. Tutaj zrobimy miniaturkę, taka halloweenowa miniaturka już.
Tylko żeby nie było widać tej drabiny. Ale poczekaj, od, odsuń się jeszcze trochę da, y, y, ten...
Ale tak, żeby dynię jeszcze było widać.
Ładniej, żeby było.
No tak będzie spoko.
E, poczekaj.
E, bez A-Wave czy z A-Wave?
E, wiesz co, weź się jeszcze trochę oddal na, oddal na maksa, jak możesz, do tej ściany.
Tak. A, dyni mi, mi nie wywróć. Czekaj, poprawię ją.
Hm.
O.
O, patrz, mi skrzydła weszły w to.
O, tak będzie ok. No to bez A-Wave zróbmy.
Dobra. Tak. No to żeby nie było widać drabiny.
Dobra.
Dobra.
No, zrobiona. Drabina tam może być widoczna, ona nie przeszkadza.
No trochę będzie słabiej wyglądać, bo...
Eee,
Ale dobra.
no. To co, idziemy na inny serwer?
No to...
No, może, możemy, no dobra.
Bo na tym już chyba nie ma co szukać, bo i tak nic nie znajdziemy. To dawaj na inny serwer.
Dobra. trzy, dwa, jeden, wychodzimy, zaraz widzimy się, papa.
To... Znaczy, nie, po prostu sobie poszukajmy tego serwera razem z widzami. Może, może widzowie nam przy, ten, przyniosą szczęście.
Wiem, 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 wiem.
No, może widzowie nam przyno-, ten, przyniosą szczęście.
Ja wbiłem już na jakiś serwer.
A, chwila.
Ja, ja już wbiłem na jakiś serwer.
Jak to wyłączyć? Bo się nie da F jedenaście kliknąć. Znowu. Znaczy da się, ale to nic nie działa.
Ja już wbiłem na jakiś serwer, możesz wbić do mnie.
Ale czekaj, czy nie jest full? Teraz widzicie czarny ekran.
Możesz wbić.
O dobra, pięciu na sześciu graczy, ale już wbijamy.
Eee,
Mam nadzieję, że to nie jest ten sam serwer.
nie, nie.
No faktycznie. Dobra, jesteśmy już na innym serwerze. F jedenaście oczywiście. Ja sobie działkę wczytam. Mamy nadzieję, że przynieśliście nam szczęście z tym szukaniem serwerów. No. Dobra.
Eee, weź zobacz, co ci napisałem, bo to coś ważnego.
No to szukamy dalej.
Ej, słyszysz, co mówię?
No co?
No, zobacz, co ci napisałem.
Dobra. Mm. E, to ten, po prostu się rozłącz.
E, no ja wiem, no ale co to będzie, że ja się na odcinku rozłączam.
No nie no, dobra, dawaj. E, no to szukamy dalej spook wooda. Trudne sprawy. No, trudne sprawy. Ja sobie jadę już na wulkan tutaj, żeby szukać spook wooda. No i sobie jedziemy. Może w końcu coś znajdziemy. Jeśli ten odcinek będzie miał gdzieś powyżej trzydziestu minut, to znaczy, że coś znaleźliśmy, bo będziemy musieli jeszcze dotrzeć do tego spook wooda. Jeśli będzie gdzieś tam sobie rosnął. Mam nadzieję, że jak już znajdziemy, to będzie gdzieś blisko. Mi się tak daleko nie chce iść.
Ech, dobra, i na wulkan. No, ktoś już tutaj był z tego co widzę. Dobra. E, Jędrik już wrócił. Ja tutaj aktualnie sobie jadę na wulkan.
E, chwila. Zaraz wrócę.
Dobra, jesteśmy już na wulkanie. Może coś uda mi się wypatrzeć.
E, dobra, jestem, a ty spo, gdzie jesteś?
Na wulkanie.
No weź ty kurde, nie poczeka.
No, odcinek musi trwać.
A musi trwać, kurde, no. I co ja mam zrobić? No, musi konkurs.
Dobra, jadę na bagna, więc jakby co, to przyjedź tutaj do mnie i mi samochód obróć.
No, nie. I muszę co stówę wydawać.
Dobra, cyk, cyk. Mam nadzieję, że mi się tutaj nie wywali ten samochód. Dobra, tutaj się nie wywalił, to tutaj się wywali. I czy się wywali? I? O, i się wywalił.
No nie przyjadę.
Standardzik. No, standardzik, samochód się wywalił. Eee, to... O, ktoś fajerwerki puszcza. Jej. Ale na Sylwestra jeszcze za wcześnie. Nie, dobra, ja go tu chyba nie obracam. Ja chyba jakoś na działkę pójdę. Pieszo.
No, gdzie jest moja działka?
Chwila. A ile ten odcinek trwa? E, siedemnaście minut. To w sumie moglibyśmy już kończyć.
E, naprawdę nic się nie zdarzyło.
No tak, ale to jest szukanie spook wooda.
Jeszcze nic ani...
W odcinkach tego typu zawsze się nic nie dzieje. No chyba że znaleźlibyśmy spook wooda, to wtedy już by się coś działo.
Czyli takie odcinki, czyli takie odcinki są po prostu niepotrzebne <laughs> i nudne.
Ale nudne odcinki też muszą być na kanale.
No nie muszą właśnie być.
Znaczy, to ma też taki swój urok, to szukanie spook wooda. Bo po prostu sobie tak na luzie tutaj chodzimy, szukamy spook wooda, rozmawiamy sobie o Bogu.
No tak. Tak ma, jeździmy sobie po, jeździmy sobie po mapie i nic więcej.
Tak, i, i rozmawiamy o Bogu. Taki luźny odcinek. Przyjemnie się go nagrywa.
Luźny, ale nudny i niepotrzebny.
No ale to w końcu jest szukanie spook wooda.
Gdzie jesteś?
Dobra, już będziemy kończyć ten odcinek. Nie ma co przedłużać e, chodzeniem na tą działkę.
Gdzie jesteś?
No chyba że jedynie pójdziemy sobie jeszcze do tej drabiny i się z drabiny rozejrzę. Czy coś widać.
To ja idę na twoją działkę. Jadę.
Nie mogę zrobić reset charakter, bo ja tutaj siekierę mam. I nie chcę ją stracić. E, nie chcę jej stracić, ale ten. Co prawda mam jeszcze tam chyba z jedną albo ze dwie kopie tej siekiery, no ale nie chce mi się później po nią jechać. Dobra, już jesteśmy na działce praktycznie. Jędryk już tu się wspina po drabinie. Dobra, a tutaj, tutaj jest moja kolekcja siekier. Amber Axe, czy tam Amber X z, z poprzedniego roku, End Times X. Ja już chyba mówiłem o tych siekierach. I chyba mówiłem o tym, że End Times X po prostu komuś ukradłem.
Nie? A!
A!
Spadłem.
To nieźle. A Fire X po prostu sobie leżała na ziemi.
No wiem.
Jeśli już to mówiłem, no to po prostu przypominam, a jeśli jeszcze nie mówiłem, to mówię.
Nie mówiłem. Nie mówiłeś jeszcze.
Mhm. No to właśnie tak. End Times X komuś ukradłem, Fire X sobie leżała na ziemi, to wziąłem. Amber X kupiłem rok temu. Ona już nie jest dostępna do kupienia. O, tam mój samochód leży. Będzie sobie leżał tak długo, aż nie zrespię nowego.
Ach, te szukanie spook woodów to naprawdę, no.
Dobra.
W tym roku nic nie wychodzi.
No to chyba już kończymy odcinek, bo skoro nic nie znaleźliśmy, to widzimy się w następnym odcinku.
W tym roku nic. W tym roku po prostu nic z tymi spook woodami nie wychodzi, no nie wiadomo dlaczego, ale to pewnie przez to, że, że nie zostawiacie łapki w górę.
No.
Hm.
Dobra. Widzimy się w następnym odcinku i narka i elo.
Tak.